Siema, jestem Marek. Bardzo irytuje mnie to, kiedy przychodzę obok kogoś, od kogo czuć odór wynikający z jego braku higieny. Dzisiaj przedstawię poradnik o tym, jak się umyć. Przedstawię wszystko na przykładzie kąpieli, którą biorę 3 razy dziennie. Kiedy nasza wanna jest już pełna, dolejmy kilka kropli whisky dla aromatu. Po nałożeniu złotej maseczki kolagenowej z drobinkami złota swoje włosy myję najwyższej jakości szamponem, również z drobinkami złota.
Czy uda mi się przeżyć jeden dzień, posiadając jedynie 100 zł? Zawsze rano piję kawę. Niestety dzisiaj mam ograniczony budżet, dlatego nie mogłem wypić swojej azjatyckiej kawy Luwak, która kosztuje 100 zł za filiżankę. Dlatego wybrałem się do mało prestiżowej kawiarni i kupiłem kawę Java Chip z karmelem i wydałem 23,50. No niestety, smak kawy pozostawia wiele do życzenia. Jestem strasznie zmęczony. Bolą mnie kolana. Musiałem przejść chyba ze 700 metrów. Dodatkowo wycieczka po mało ekskluzywnym sklepie też mnie strasznie wykończyła. Dodatkowo w tym sklepie tak naprawdę nic nie było. Jakiś kawior za 30 zł, woda za 5, w dodatku 1 litr. I jeszcze siedząc na tych torach czuję się jak jakiś menel. Uff, to nie są moje klimaty.